Hello! Dzisiaj temat smutny, niestety. Smutny jak dziurawa szytka. Ale będzie to trochę odskocznia od tego, o czym mówię ostatnio, a ostatnio mówię o, oczywiście o gravelu. Czasami mówię też o gravelu i gdzieś tam w międzyczasie przeplata się gravel. Więc dzisiaj trochę inaczej. Kilka słów o ubezpieczeniach zdrowotnych, o składkach, które płacimy na ubezpieczenia zdrowotne, które musimy płacić na ubezpieczenia zdrowotne e, i o tym, dlaczego mi się to nie podoba. Jedziemy. Dobra, więc o co chodzi z tymi ubezpieczeniami zdrowotnymi, z tymi składkami na ubezpieczenia zdrowotne i dlaczego mi się to nie podoba? Mm. Ogólnie, jeżeli chodzi o składki na ubezpieczenia zdrowotne, to każdy musi płacić. Niektórzy płacą nawet więcej, jeżeli jesteś na przykład zatrudniony na umowę o pracę i w weekend masz swoją działalność gospodarczą, sprzedajesz majtki na straganie, to płacisz składki z umowy o pracę i również ze swojej działalności gospodarczej. Więc ogólnie trzeba płacić, nie ma innego wyjścia. I to jest jakby zrozumiałe, no bo mamy publiczne, publiczną służbę zdrowia. Jeżeli coś ci się stanie, przyjeżdża karetka, nie pytają o nic, zawijają cię do szpitala, budzisz się w szpitalu i jest super, powiedzmy. E, natomiast ten system nie uwzględnia zupełnie faktu, że dbasz o siebie, że uprawiasz czynnie sport, że odżywiasz się, że zastanawiasz się nad tym, co jesz, e, kontrolujesz swój stan zdrowia. E, zupełnie tego nie uwzględnia. Więc ktoś, kto będzie dbał o siebie, kto będzie świadomym użytkownikiem swojego organizmu, płaci dokładnie takie same składki jak ktoś, kto jest totalnym ignorantem, e, kto ma, nie wiem, cukrzycę, nadciśnienie, otyłość i siedzi przed telewizorem całymi dniami, obżera się czekoladkami, zapija to piwem i ma totalnie wywalone na to, co je, jak, jak żyje, no bo stwierdził, że na coś trzeba umrzeć i po co odmawiać sobie tych przyjemności.
Niestety, ale moim zdaniem jest to niesprawiedliwe. Jest to mocno, mocno niesprawiedliwe. I jakoś te nasze instytucje, takie jak G U S, Z U S i N F Z, przez tyle lat z takich pieniędzy, które tam się ładuje, nie potrafią zbudować statystyki, która by im pokazała, że ludzie, którzy czynnie uprawiają sport, którzy dbają o swoje zdrowie, którzy e, zastanawiają się nad tym, co jedzą, którzy nie jedzą byle czego, już nie mówię o, o diecie roślinnej, o purystycznej diecie e, roślinnej, ale po prostu jedzą więcej owoców i warzyw, e, mniej produktów wysoko przetworzonych, mają sporo, sporo mniejsze szanse, sporo, sporo, sporo mniejsze szanse na to, że trafią do szpitala, że podwyższą obłożenie szpitali, że e, będzie trzeba coś z nimi robić. Um, I tym sposobem ludzie dbający o siebie płacą tyle samo, co ludzie, którzy totalnie o siebie nie dbają, a wręcz przeciwnie, którzy nawet są chorzy, ale nic z tym nie robią, którzy powinni trzymać się restrykcyjnej diety, na przykład w przypadku cukrzyków, a tego zupełnie nie robią. Moim zdaniem jest to totalnie niesprawiedliwe. W Stanach na przykład, oczywiście w Stanach jest to wszystko sprywatyzowane, ale w momencie, kiedy chcemy kupić sobie ubezpieczenie zdrowotne, to jesteśmy wypytywani o takie szczegóły, jak ile razy byliśmy ostatnio w szpitalu, jak się czujemy, czy się kontrolujemy, jak dbamy o siebie i tak dalej, i tak dalej. I na tej podstawie, tak jak w przypadku ubezpieczeń samochodowych u nas, dokładają nam zniżkę do ubezpieczenia, do składki ubezpieczeniowej. I to jest moim zdaniem sprawiedliwe. I coraz więcej firm em, świadczących takie ubezpieczenia dodaje odpowiednio punkty za czynne uprawianie sportu i za odżywianie roślinne. No bo jakby zbudowali sobie taką statystykę i jednoznacznie wynika z tego, że osoby czynnie uprawiające sport, odżywiające się na produktach roślinnych mają bardzo, bardzo, ale to bardzo niskie szanse na to, że trafią do szpitala z jakimiś chorobami cywilizacyjnymi, takimi jak miażdżyca, zawał, cukrzyca, otyłość i w ogóle. Ale moim zdaniem tak to powinno właśnie wyglądać. Tak samo jak w przypadku, kiedy chcemy sobie kupić ubezpieczenie na samochód. Jesteśmy pytani o to, ile lat mamy prawo jazdy, czy auto będzie użytkowane za granicą, czy będzie użytkowane przez innych użytkowników, bo jakby to świadczy o tym, jak dużą szansę mamy na to, że samochód zaliczy bombę na drodze. Tak samo moim zdaniem powinno to wyglądać w przypadku ubezpieczeń zdrowotnych.
Uważam, że powinienem płacić nieco niższą składkę niż ktoś, kto zupełnie o siebie nie dba, kto jest tak zwanym e, hedonistą, <laughs> powiedzmy, hedonistą, kto ma totalnie wywalone na względy środowiskowe, zdrowotne, etyczne, ma totalnie wszystko gdzieś, bo stwierdził kiedyś, że na coś trzeba umrzeć, e, więc będzie sobie po prostu jadł, co będzie chciał, będzie żył jak będzie chciał, nikt mu nie będzie mówił, co ma jeść. Pewnie, że tak, tylko płać większą składkę, bo masz dużo większe szanse, że trafisz do szpitala z jakimiś dziwnymi schorzeniami. Ech, tyle jeżeli chodzi o nasz smutny system ubezpieczeń zdrowotnych, składek zdrowotnych. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej!